Dzień dobry, witamy serdecznie vKwadrans. Dzisiaj będziemy rozmawiać o D R-ze na żądanie. Z Wami dzisiaj Maciej Lelusz i...
Piotr Kraś, VMware. Dzień dobry.
Słuchajcie, temat myślę ogromny, więc na piętnaście minut dość trudno nam się będzie spakować. Natomiast chcielibyśmy zacząć od tego, że jakby D R nie jest rzeczą nową w portfolio VMware'a i choćby na zwykłym vSphere mamy vSphere Replication, mając dwa ośrodki, możemy się replikować i mieć już jakieś takie chociaż podwaliny, że tak powiem, out of the box, staropolszczyzną, Disaster Recovery. Natomiast co więcej, Piotrze, co jeszcze czeka tutaj na scenie lub czekało na nas?
No więc tak, od wersji vSphere Standard rzeczywiście jest dostępne vSphere Replication, czyli już małe firmy, które mają dwa ośrodki, mogą budować sobie całkowicie ręczne procedury, czyli prze-, przerzucamy sobie snapshoty na drugą stronę i w przypadku jakiegoś niepokojącego wydarzenia w jednym data center możemy się odtwarzać w drugim. No później możemy iść w górę, czyli jeżeli już mamy vCenter, to możemy mieć tak, z-, możemy używać Site Recovery Managera, czyli usługi, która doskonale nam automatyzuje i upraszcza tego typu procedury Disaster Recovery, pozwala robić testy, pozwala kontrolować, czy wszystko nam działa poprawnie, czyli możemy nie robić wszystkiego ręcznie, tylko tworzymy procedury, tworzymy też, e, e, takie grupy konsystencji, na których składa się pew-, cała aplikacja i możemy powiedzieć, że ta grupa się musi odtworzyć razem w takiej kolejności i możemy to testować w izolowanych środowiskach, czyli możemy raz na kiedyś zrobić sobie, nie wiem, odzysk naszego systemu, nie wiem, sprzedażowego, produkcyjnego na boku, sprawdzić, że wszystko działa i zamknąć to środowisko. Czyli to jest jakby idziemy w górę. E, niestety te wszystkie rozwiązania, albo niestety, no te wszystkie rozwiązania wymagają jednak poniesienia określonych nakładów, bo musimy mieć dwie lokalizacje, musimy mieć jednak sprzęt, na którym to uruchomimy. No i w przypadku, kiedy nasze środowisko jest coraz większe, no to rzeczywiście jest pewien problem z utrzymywaniem tych nadmiarowych, em, hostów, czy nadmiarowej infrastruktury po drugiej stronie, która czeka tylko na awarię, e, pie-, pierwszej, pierwszego data center.
Mhm.
E, Pamiętajmy też, że Disaster Recovery to jest zupełnie inna rzecz niż wysoka dostępność. Disaster Recovery to jest coś, co uruchamiamy wtedy, jak nam rzeczywiście padnie nasze środowisko, nasze obydwa, powiedzmy, zsynchronizowane data center, albo kiedy mamy ransomware, bo ransomware jak atakuje nas w jednej data center, a mamy to zsynchronizowane do dwóch, no to ten ransomware idealnie szyfruje obie serwerownie, więc rzeczywiście no,
To nie mamy dwóch. Dokładnie. Ja myślę, że tutaj warto też powiedzieć o tym, właśnie to podkreślić, że H A, nadmiarowość, aktywne data center, to wszystko, co powiedziałem przed chwilą, jest jednym regionem. To znaczy, mając dwa data center, to nawet nie są dwie availability zony tak zwane, to jest po prostu jedna, tylko rozciągnięta na dwie lokalizacje.
Tak jest.
Więc jeżeli myślicie, że jesteście bezpieczni, bo macie replikację synchroniczną między dwoma data center, to po prostu jesteście bezpieczni w kontekście ciągłości działania takim tradycyjnym. Natomiast niekoniecznie jesteście bezpieczni w momencie, kiedy ktoś wchodzi i ora wam to środowisko, bo jeżeli w jednym data center synchronizowanym synchronicznie, że tak powiem, z drugim data center coś zostanie zaorane, no to cóż, nie macie obu.
Po, znaczy ja podam inny przykład, bo ktoś mówi, ransomware może mnie nie dotyczy, jestem doskonale zabezpieczony. Pomyślcie o tym, że na przykład macie jakiś system i programista po prostu coś źle skonfigurował, lekko mu się ręka obsknęła i wtedy ta zmiana, którą on wprowadza, no idealnie się wprowadza również w drugim środowisku, także to nawet...
Rzekłbym na początku nawet według replikacji synchronicznej się wprowadza na drugim środowisku. Idąc dalej. Mamy dwie opcje później. Mamy backup, który jest naturalny, wszyscy rozumiemy, jak on działa, ale backup ma pewną różnicę między D R-em. To znaczy backup trzeba odzyskać. Po prostu. A D R ma być czymś, co jest odzyskiwalne zdecydowanie szybciej. No i teraz, co możemy zrobić, jeżeli nie chcemy zainwestować albo po prostu no, nie możemy zainwestować tak absurdalnych pieniędzy w drugie data center?
No i tutaj mamy usługę, która się nazywa VMware Cloud Disaster Recovery i ta usługa jest no, naprawdę fajna i naprawdę opłacalna. Jak liczymy to sobie w Excelach i pokazujemy to, wiele firm no, bardzo szybko w tą usługę wchodzi i polega to na tym, że to jest usługa, którą sprzedaje VMware, czyli to nie, nie, nie macie żadnej umowy z żadnym zewnętrznym dostawcą, po prostu VMware wam sprzedaje tą usługę VMware Cloud Disaster Recovery. Dostajecie tak zwanego tenanta w naszym, w naszym cloudzie i w waszym vCenter, w waszym środowisku instalujecie Disaster Recovery as a Service, taki appliance'ik mały, czyli jedną wirtualną maszynę. Ta wirtualna maszyna odpowiada za to, żeby synchronizować się z tym, z tą naszą maszyn, z tym naszą usługą w cloudzie, która tam jest. I to jest taka, i, i tam jest po drugiej stronie orkestrator, który za chwilę powiem, do czego służy, i jest też tam bardzo tani storage. I tak naprawdę jedyną funkcją tego Disaster Recovery as a Service, czyli tego appliance'a, który instalujemy, jest przepychanie w odpowiedni sposób snapshotów naszych maszyn wirtualnych, również połączonych w grupy konsystencji, czyli w takie, które muszą być razem odtworzone i konsystentne, do tego taniego storage'u. Ta usługa kosztuje tylko tyle, ile tani storage.
W chmurze.
To jest bardzo ważna rzecz i nie ponosimy żadnych kosztów więcej na początek.
Tak, tak, ale myślę, że warto, Piotr, przepraszam, że ci wejdę słowo, ważne tu dodać, tani storage w chmurze. To znaczy nie potrzebujecie dodatkowego miejsca u siebie gdziekolwiek, tylko to będzie kopiowane przez szyfrowane połączenie do V C D R usługi VMware'owej.
Tak.
I tam na storage'u obiektowym, jak wspomniał Piotr, dość tanim, tak, le, le, leżą wasze dane.
W najtańszym S trzy, tak jest, to jest składane.
No i teraz pojawia się temat. Dobrze, A jak mam się odzyskać? Nie? Ja myślę, że to jest mega ważny temat, dlatego że są w sumie dwa scenariusze. To znaczy pierwszym scenariuszem jest to, że macie trochę aktywnej infrastruktury V M C, czyli VMware Cloud on A W S działającej, czyli powiedzmy trzy hosty. Wtedy płaci dwa minimalne, dokładnie.
No minimalnie dwa mogą być już nawet dzisiaj.
Płacicie za nie, czyli za to, że one cały czas działają. Możecie oczywiście ich używać do czegoś innego, ale płacicie je za nie cały czas.
Tak.
Kiedy potrzebujecie bardzo szybko się odzyskać. To znaczy snapshoty są robione co piętnaście minut, prawda? Czyli powiedzmy potrzebujecie się odzyskać trzydzieści czterdzieści minut, żeby środowisko D R-owe stało, no to będziecie musieli mieć aktywne y, fizyczne hosty, żeby to utrzymać. Natomiast opcja numer dwa, i to kosztuje powiedzmy znacznie więcej pieniędzy niż opcja numer dwa. A opcja numer dwa polega na tym, że jeżeli odpowiecie sobie na jedno bardzo ważne pytanie, to znaczy czy was na to stać? Jeżeli was na to nie stać, bo to jest jakaś znacząca kwota, to możecie pójść w opcję numer dwa, gdzie definiujecie wasze R T O, czyli czas w zasadzie powrotu do działania, na trochę więcej niż cztery godziny.
Tak.
Wtedy następuje coś takiego, taki magiczny, magiczna rzecz się wydarza w tej usłudze, którą ja uwielbiam pokazywać. Mianowicie to, że płacicie wówczas tylko za storage, który wykorzystujecie. I co następuje w czasie awarii? W czasie awarii, kiedy mówicie, dobra, stało się, prawda? Sytuacja wygląda następująco. Uruchamiane jest dla Was V M C, czyli hosty w A W S-ie, VMware'owe. Są konfigurowane.
I tam przypomnę tylko tyle, że tam jest dużo skryptów, więc to się robi dużo łatwiej i szybciej niż normalnie instalując od zera. Czyli w A W S-ie stawiacie te hosty używając pewnych skryptów i to da się postawić po prostu w dwie godziny.
Dokładnie. W zasadzie usługa, tak, usługa to w zasadzie robi dla Was. Czyli stawia Wam te hosty, dopiero zaczynacie za nie płacić i dlaczego to jest dłużej?
Tak jest.
No bo dane muszą zostać przesynchronizowane do tych hostów. No ale dalej to nie jest odzyskiwanie z backupu, trzeba postawić host, odzyskiwać z backupu, to, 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 to. Tylko to jest robione na backendzie, nie? Przyjmując, że mamy...
Czyli z tego bardzo taniego storage'u, o którym mówiliśmy na początku, przez te interfejsy Elastic Network Interface, które są bardzo szybkie i które oferuje A W S, one są do tego waszego środowiska V M C A W S są migrowane i na tym, e, po prostu stawiacie wasze środowisko, bo tam jeszcze wcześniej w tym orkestratorze sobie sy-, synchronizujecie, która sieć się mapuje na jaką sieć, które foldery na które foldery, czyli to sobie robicie takie mapowanie i cała reszta się już dzieje magicznie, automagicznie samo wstaje i samo się dzieje i rzeczywiście jak ktoś jest bardzo sprawny i to ćwiczył, to jest to w stanie postawić dwie godziny. Bardzo dobrze, u-, e, Marcin, Maciej, że powiedziałeś, że to są cztery godziny, bo rzeczywiście to wymaga dużej wprawy, ale w cztery godziny, w sześć godzin jesteśmy w stanie na pewno to środowisko ustawić.
I teraz istotne jest to, że jeżeli jesteście w stanie z biznesem wynegocjować taki czas, to ta usługa staje się niewątpliwie niesamowicie fajna finansowo. Jakby trzeba na to też spojrzeć pragmatycznie. To znaczy chcemy zbudować D R w chmurze, żeby za niego mniej płacić, niż byśmy kupili sobie serwerownię, wstawili sprzęt i zrobili różne dziwne cuda na tym.
No taki jest generalny zamysł tego. Poza technologiami, o których jeszcze za chwilę Piotr poopowiada, bo to też wartość dodana, która tam przychodzi, myślę, że warta wspomnienia. Natomiast taka czysta fizyka Excelowa, moje własne data center D R-owe versus data center D R-owe w chmurze. Ja zacznę od pierwszego elementu technologicznego, który należy brać pod uwagę. Spójność wirtualnego hardware'u. To jest coś, z czym od wielu lat podczas rozmów o D R-ze dotykam tego tematu. To znaczy, robiąc D R-a do platformy na przykład z VMware'a do Azure'a albo z VMware'a do czystego natywnego A W S-a, zawsze może się Wam zdarzyć taka sytuacja, że podczas uruchamiania maszyny wirtualnej należy w niej wymienić drivery generalnie, nie? No i sami sobie odpowiedzcie, czy w momencie awarii, kiedy płonie wasza fabryka na przykład, chcecie się bawić w wymianę driverów, czy wy chcecie być pewni jednak tego, że to wstanie, nie? To jest takie coś, z czym zostawiam każdego dla, z własnymi myślami. Natomiast to nie wszystko, bo, bo V C D R ma też również inne funkcje technologiczne jako wartość dodaną.
Tak, tak. No my do tej w, ostatnio dołożyliśmy do tego V C D R-a jeszcze taką rzecz, która ma nas chronić przed ransomware'em, czyli może zacznę od tego, że cała ta przesywanie, przesyłanie snapshotów z waszego produkcyjnego środowiska do środowiska V C D R, czyli do tego środowiska z tanim storage'em, to jest usługa, e, która jest przez nas zaprojektowana, bezpieczna, więc my to traktujemy jako air gap, to znaczy tam nie ma żadnego protokołu sieciowego, że ktoś, kto nawet infiltruje nasze środowisko, jest w stanie się tam dostać i tam coś tam poszyfrować. Czyli to jest pierwsza rzecz. Te snapshoty są bezpieczne, nie do zaszyfrowania. Czyli to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że tam jest w tym środowisku A W S-owym, o którym mówiliśmy, V M C A W S, jest N S X. Potrafimy powiedzieć tak, wybierz sobie V M-kę i odtwórz ją w wyizolowanym środowisku, czyli w środowisku takim, że ta V M-ka w żaden sposób nie jest w stanie się skontaktować ze światem zewnętrznym. Czyli możemy wtedy wejść do tej V M-ki z poziomu administratora i zobaczyć, czy tam nic nie ma. Być pewnym, że tam nie, nie było ransomware'u, że ta V M-ka jest czysta. Po trzecie, możemy tam, również to jest zaimplementowane automatycznie, mamy tam Carbon Blacka, czyli możemy dodatkowo tą maszynę sprawdzić, zanim ją odtworzymy w środowisku produkcyjnym. Czyli mamy tak naprawdę tą całą ochronę przed ransomware'em. Druga rzecz, którą mamy i jest natywną rzeczą związaną z tym V C D R-em, to jest możliwość testowania. Czyli jeżeli robimy sobie, odkładamy sobie te snapshoty tam cały czas, ale chcemy zrobić test, czy to rzeczywiście działa, ile czasu nam potrwa to odtworzenie, to możemy sobie to zrobić. I znowuż możemy to zrobić tak, że będziemy mieli zbudowaną procedurę, wszystko się odtworzy od zera, będzie nam to podpowiadało i zapisze nam kolejne kroki, także na pewno o niczym nie zapomnimy. I możemy ten test od-, odtworzyć do tak zwanego środowiska wyizolowanego. Czyli możemy zrobić test i jednocześnie nasze środowisko produkcyjne może działać. To jest też bardzo ważne, bo właśnie tu o tym nie wspomnieliśmy, ale legislacja wokół nas też się zmienia i na przykład nasza nowa ustawa o Krajowym Systemie Cyberbezpieczeństwa, która ma się pojawić w, w przyszłym roku kalendarzowym, ma wejść w życie.
Wymaga tego, że nie tylko, że wy deklarujecie w waszych firmach, że macie procedury disaster recovery, ale musicie mieć dowód, że one działają, czyli musicie je testować. No, ja pracowałem trochę po stronie, że tak powiem, firm i wiem, że te procedury są testowane praktycznie tylko w wypadku, kiedy rzeczywiście zaistnieje konieczność odtworzenia, czyli praktycznie nie są testowane.
Spontanicznie. Spontaniczność testów jest przez nas też zauważalna. To znaczy, jakby ważne jest, bo to jest dość trudny proces. Nikt przez niego nie chce przechodzić raz w roku, no bo jednak przepinamy produkcję na jakiś czas na środowisko D R-owe, no i generalnie udowadniamy, że działamy, nie?
Tak.
A wiemy doskonale, jak nasze wszystkie systemy są skomplikowane.
Dokładnie.
Myślę, że to jest jeden z tych elementów. Też ja podkreślę jedną rzecz. Przyjmijmy, że mamy granulację co piętnaście minut tej replikacji, czyli nasza V M-ka z lokalizacji naszej pierwotnej do lokalizacji D R-owej jest przenoszona co piętnaście minut, jej stan. Plusem rozwiązania, które jakby mamy w formie usługi, jest to, że możemy, tak jak powiedziałeś, Piotrze, cofnąć się do snapshotu, który wydaje się, z, na przykład z, poprzez raporty można sprawdzić, jaka jest struktura jego danych, nie jest zaszyfrowany, bo problemem...
Tak, dajemy takie raporty, które pokazują entropię danych, czyli szybkość zmian. No, szyfrowanie zazwyczaj wymaga, że coś tam się niestandardowo dzieje.
Dokładnie. To szybko się zmieni, nie?
Tak.
I teraz, I teraz istotne jest to, że możemy to zrobić. Co więcej, możemy to otworzyć i poszukać tego softu, który nas szyfruje w tej V M-ce, zanim ją puścimy na produkcję. To jest niezwykle ważne, dlatego że jeżeli tego nie zrobimy i sobie spontanicznie odtworzymy się do pierwszego snapshota przed zaszyfrowaniem, to generalnie będziemy mieli kichę, bo za chwilę będziemy znowu cali zaszyfrowani.
Tak.
Jacek, pytanie od Jacka. Jak wygląda dostępność fizycznych serwerów V M C do deployu? Jeśli płacę tylko za tani storage, to nikt w A W S mi nie zagwarantuje, że w danym regionie ma wystarczającą ilość serwerów dla mnie w dowolnym momencie, prawda?
Prawda, z tym, tym niemniej nie spotkałem się, aby A W S w ogóle miał jakiekolwiek problemy z dostępnością zasobów. To jeżeli byłaby awaria może na skalę całej Polski czy Europy i wszyscy mieliby tą usługę, to może wtedy rzeczywiście by tam coś można powiedzieć o brakach jakichś zasobów, ale tak.
Ale to jest znowu, bardzo słusznie, Jacku, to jest świetny punkt do rozmowy o ryzyku. To znaczy przed, bo możesz oczywiście wskazać to jako, i to należy włączyć do Architectural Decision Record, nie? Bardzo dobry. Myślę, że warto o nim porozmawiać. Ostatnia rzecz, słuchajcie, bo dzisiaj ostatni dzień tryptyku, zostaniemy chwilę dłużej. VMware Experience Day połączony z VMUG-iem, dwudziestego drugiego listopada. Zapraszamy Was serdecznie. Będziemy kontynuować te tematy tryptykowe tam na pewno. Co ważne, rejestracja już rusza. Myślę, że w komentarzach pod tym filmem w najbliższym czasie znajdziecie linki do tego, żeby się zarejestrować. Tymczasem, Piotrze, niezwykle dziękuję, jak zwykle ogromna przyjemność była prowadzić z Tobą ten nasz szalony trzydniowy rajd po różnych technologiach VMware'a i mam nadzieję do zobaczenia na następnym wydaniu naszego tryptyku.
Na pewno wrócimy z tryptykami. Bardzo dziękuję i zapraszam do, do słuchania nas i obserwowania.
Dzięki, trzymajcie się. Na razie.